Podczas wywołanego pandemią zamrożenia ruchu lotniczego port lotniczy Olsztyn-Mazury nie próżnował.
Realizowaliśmy loty e, wojskowe, e, ratownictwa medycznego, a także loty związane z naszą leśną bazą lotniczą, którą, która stacjonuje właśnie w porcie lotniczym Olsztyn-Mazury.
Dzięki odmrażaniu gospodarki na lotnisku od dziewiętnastego czerwca lądują także samoloty pasażerskie.
Pierwszym lotem po całym wstrzymaniu był właśnie lot z Niemiec, międzynarodowy. Natomiast jeśli chodzi o właśnie siatkę połączeń krajową, to od dwudziestego drugiego czerwca wznowione zostały loty na trasie Kraków-Szymany.
Port lotniczy Olsztyn-Mazury postanowił muzycznie przywitać pierwszych po okresie zamrożenia pasażerów. Na tarasie terminala minikoncert i jego internetową transmisję przygotowali olsztyńscy D J-e.
Duża dawka y, pozytywnej muzyki. Dlaczego Szymany? Bo udało nam się, y, bo lotnisko już jest otwarte, także pokazujemy, że jest tu bezpiecznie, miło.
Port lotniczy Olsztyn-Mazury funkcjonuje w zaostrzonym reżimie sanitarnym. Niektóre części terminala są niedostępne dla pasażerów. Osoby odwiedzające lotnisko muszą zakrywać usta i nos, mają sprawdzaną temperaturę i proszone są o dezynfekcję dłoni. Jeżeli pozwolą na to przepisy, w lipcu lotnisko planuje wznowienie połączeń lotniczych z i do Londynu. Aktualny rozkład połączeń dostępny jest na tej stronie internetowej.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.